Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy jako Archer w Metin dwa kropka P L na serwerze Tortuga. Tutaj na początku widzicie ulepszanie srebrnych mieczy. Udało mi się jeden wykuć do plus czterech, później dropnąłem te ulepszacze, zardzewiałe ostrza i zrobiłem go na plus pięć, no ale dalej nie będzie tego widzieć, nie będzie tego widać dalej na filmie. Mm, Tutaj resetowanie skilli na szamanie. Próbowałem wbić to błogo. Strasznie dużo kasy mi to zeżarło. Resetowałem to, cały dzień biegałem. No ale w końcu weszło, wiadomo, trzeba resetować do bólu. Nieważne, nie zważając na koszta. Tutaj na razie to możliwości zarobkowe mam bardzo słabe. Ale cóż zrobić, później będzie jeszcze droższe resetowanie, także nie ma wyboru. No, w końcu weszło. Tutaj widzicie rozpoczęcie misji na konia. Chciałem zrobić tego konia, żeby zwiększyć mobilność. W sumie prędzej czy później i tak trzeba go zrobić. Także im wcześniej się zacznie, tym wcześniej się skończy. I tutaj zacząłem go robić. Też mam utrudnione zadanie trochę, bo w Shinsok gram pierwszy raz, tak że muszę biegać tutaj po, po tym M dwa i, i szukać tych mobków. Nie wiem, gdzie się co respi. Tak samo bym nie wiedział zbytnio, gdzie jakie metki się respią i tak dalej, i tak dalej. Co do samych spotów, to oceniam, że są bardzo słabe, marne. Jak spiłem trochę, to w porównaniu do, do tego, co tam jest u niebieskich, to te spoty są bardzo słabe. I, i to ekspienie też idzie dużo wolniej. Bo tutaj znalazłem taki spot jeden z większych, o ile nie największy, i tam dosłownie respiło się parę grupek. Mm, Tutaj też ciekawostka taka odnośnie samej tej misji, bo wcześniej ta misja się bugowała, tak że czas nie leciał. A teraz sami zobaczycie, jak jednak ten czas leci. Tam mimo, że wcześniej pokazywało, że, mm, że nie ma limitu czasowego co do tej misji, a tu jednak po przelogowaniu na inny channel już pokazuje, że tam ten czas jednak leciał ciągle. I pewnie gdybyśmy jakoś tam sobie poszli na F K zjeść coś czy coś, postać by stała dalej, to <laughs> misja by się zakończyła niepowodzeniem, mimo że pisałoby, że nie ma limitu czasowego. Także poprawili to, ale nie do końca.
Jak, jak zwykle. Albo niezwykle. Można narzekać, można nie narzekać. I tutaj już w końcu zrobiłem tą misję. Chociaż było bardzo ciężko, zero damage'u, kolejne level upy. Tutaj też przy okazji expiłem szamana, wbiłem mu dwudziesty szósty level. Później będę go expił dalej do trzy zero, ale na razie chciałem trochę yang zarobić. Tutaj sprzedaję złom. Drugie tyle złomu mam na szamanie, ale na razie nie sprzedawałem, bo w sumie yangza to jest mało, a, a nie było, nie były mi też potrzebne zbytnio. To tam groszowe sprawy, to, to średnio się przydaje, a czasu trochę pochłania. Starałem się robić wszystko jak najszybciej. Tutaj odebrałem konia, kupiłem kilof, który jest zwiastunem nowego <laughs> sposobu zarabiania. Nie tyle nowego sposobu zarabiania, co, co no w sumie nowego sposobu w tej serii, bo wcześniej tak nie zarabiałem. Także hardkorowo samo kopanie jest nudne, jak większość rzeczy w grze. <laughs> Tak samo jak ekspienie. No ale cóż, jakoś zarobić trzeba. Myślałem też, żeby dropić księgi klątw na Ezotach, ale bez podwójnego dropu to nie ma sensu tam iść. Dużo osób tam teraz chodzi i te księgi już nie są takie drogie jak kiedyś. Także bez podwójnego dropu to, to tak jak sama nazwa wskazuje, o połowę mniej to się opłaca. Także zdecydowałem się jednak na kopanie rud. W sumie nie wiem, czy tutaj ma jakiś wpływ podwójny drop na to, ile rud, e, rud wykopiemy. Słyszałem, że ponoć ma jakiś wpływ. Nie wiem, czy to prawda, czy mit. Jeśli wy wiecie, piszcie w komentarzach, jestem ciekaw. No i, i postanowiłem, że w ten sposób będę zarabiał na razie i pewnie na cały ekwipunek tutaj zarobię, bo taki ekwipunek, jaki będzie mi potrzebny, to jest to w sumie hapek i, i jak najwięcej bloku plus omdlenie. Też zastanawiałem się, jak wam to pokazywać, jak wam nagrywać tutaj to kopanie rud. I tak jak widzieliście wcześniej, z jednej rudy ile czasu się ogląda taki wycinek, bo tutaj w tym programie, z którego obrabiam, w którym obrabiam filmy, Adobe Premiere, przyspieszyć można film maksymalnie o tysiąc procent, czyli dziesięciokrotnie. No i tak oglądanie takiego wycinka dużo czasu zajmuje, także wpadłem na pomysł, żeby co jakiś czas po prostu nagrywać takie kilkusekundowe kawałki filmu i, i później to jakoś skleić do kupy tak zwanej.
Także to lepiej może będzie obrazować i, i na pewno szybciej się to przejrzy niż, niż tak oglądając każdą jedną rudę, jak się kopie, bo z takiej jednej rudy tak naprawdę jakoś szałowo nie leci i, i bardzo dużo czasu poświęciłem na kopanie tych rud. Tutaj chwilkę już widzicie, jak przetapiam je. Też specjalnie zrobiłem sobie postać u niebieskich, żeby, znaczy konto u niebieskich, żeby je przetopić, żeby nie płacić tak drogo, drogo, niedrogo. No jak ktoś ma dużo kasy, to, to jest niedrogo. To mu nie robi różnicy. No ale mi robiło, także musiałem zrobić dodatkową postać, żeby przetapiać te, te rudy. Zrobiłem sobie u niebieskich postać, żeby nie płacić trzy razy drożej. Przetapianie oceniam tak w sumie średnio, no jest sześćdziesiąt procent szans na przetopienie, także nie ma rewelacji, nie jest źle. No jakiś sposób zarabiania póki co to na pewno jest, bo bez jakichś tam dopalaczy z I S U to ciężko jest zarobić cokolwiek. Także polecam wam, jeśli nie macie podwójnego dropu, to najlepiej udać się właśnie na rudy. Tutaj widzicie, jak wystawiam shop już z tymi przetopami. Co do częstotliwości pojawiania się kolejnych filmów, to myślę, że z czasem będą się pojawiać coraz rzadziej kolejne odcinki z tej serii, z tego względu, że coraz więcej czasu zajmuje zbieranie materiału na taki film. Bo tam jak się expi, powiedzmy, później jak na przykład będę expił od siedem zero do siedem pięć, to to w takich urywkach filmu to będzie jakieś, nie wiem, piętnaście sekund, a czasowo to zajmie trochę, trochę <laughs> sporo czasu, także myślę, że w sumie z jeden dzień zejdzie tak na marmurze, jak będę expił. Albo i dłużej, zobaczymy. Także coraz rzadziej będą się pojawiać te odcinki. Niestety na początku wydawało mi się, że no, naklepę tych odcinków dużo, ale to jednak jest niemożliwe, bo bardzo dużo mi schodzi czasu na zbieraniu materiału na film. No ale taka jest kolej rzeczy, niestety nie da się tego przeskoczyć. W tym filmie to by było już wszystko. Zapraszam do oceniania, komentowania i subskrypcji kanału. Na razie.